Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w drugim odcinku z serii Ikony i od razu na początku podziękuję Wam za bardzo pozytywny odzew i za komentarze do pierwszego odcinka, który opublikowałam w marcu i dotyczył on New Balance'ów. Także mam nadzieję, że kolejne odcinki będą Wam się podobały i bardzo się cieszę, że mój pomysł na tą serię Wam się podoba. A dzisiaj moją ikoną będą buty. Znowu zostajemy w klimatach obuwniczych i będzie to marka, której buty ja mam w swojej szafie. Mam ich aż kilkanaście par, także mogę powiedzieć, że jestem trochę specjalistką, jeżeli chodzi o tą markę, a oczywiście mowa tutaj o marce Melissa. Także Radzka Ikony, odcinek drugi, Melissa, zaczynamy. Zacznę od tego, że Melissa jest marką, uwaga, brazylijską. Powstała w latach 70., czyli ma około 40 lat i powstała w São Paulo. Drugi fakt jest taki, że Melissa rocznie produkuje, uwaga, 176 milionów par butów i wypuszcza rocznie około 400 nowych produktów. A Melissa to nie są tylko buty, ale to są również torebki, akcesoria i również zapachy. Fakt trzeci jest taki, że Melissa to nie są po prostu gumowe, zwykłe buty. Buty Melissa wykonane są z opatentowanego materiału, który nazywa się Melflex i jest to mieszanka plastiku i kauczuku. I jest to mieszanka, która jest bardzo miękka, dlatego jak zakładamy te buty, to się aż dziwimy, że one są takie mięciutkie, to nie są zwykłe plastiki, także ona jest bardzo miękka, dopasowuje się do stopy i co jest ważne, nie jest również toksyczna. I Melissa opatentowała dwa rodzaje tego materiału. Jest to Melflex, czyli ta taka błyszcząca guma, i jest to również Velvet Melflex, czyli te takie buty, które wyglądają, jakby były zrobione z zamszu. Czwarty fakt jest taki, że marka Melissa jest przyjazna środowisku i buty te można bez problemu poddać recyklingowi. I strategia marki jest taka, że te buty, modele, które nie zostaną wyprzedane, wracają do Brazylii, właśnie zostają poddane recyklingowi i z nich produkuje się nowe modele. Piąty fakt jest taki, że buty Melissa naprawdę pachną. Jest to zapach gumy balonowej albo też tutti frutti, można powiedzieć. I ten zapach jest produkowany w organiczny sposób i jest dolewany z organicznych składników właśnie do Melflex po to, żeby później te buty tak pięknie pachniały. Kolejny fakt jest taki, że Melissa ma dwie marki pod sobą. To jest marka Melissa, to są te buty, które są droższe i jest jeszcze bardziej młodzieżowa, tańsza linia i to jest Mel by Melissa i moje dzisiejsze buty, które mam, aby pokazać jako przykład, to są właśnie Mele. To jest Mel by Melissa z serduszkami i różnica jest nie tylko w cenie, bo Mel by Melissa są tańsze, Ale również Mel by Melissa niestety trochę słabiej pachną. Siódmy fakt jest taki, że Melissa ma bardzo niestandardową rozmiarówkę. I to nie jest żaden mit, tylko naprawdę radzę Wam dobrze. Jeżeli możecie, to idźcie i mierzcie te buty na żywo. Bo ja na przykład w swojej szafie mam Melissy od rozmiaru 37 do rozmiaru aż 39 i wszystkie są na mnie dobre. Także w zależności od modelu ta rozmiarówka naprawdę może się różnić nawet do 3 rozmiarów od rozmiaru, który nosicie. Także tutaj polecam Wam jeszcze raz mierzenie na żywo. Ósma informacja jest taka, że Melissa bardzo chętnie współpracuje ze światowymi projektantami i rokrocznie wypuszcza kolekcję danego projektanta dla Melissy. No najsłynniejszą kolekcją to jest oczywiście kolekcja Vivienne Westwood dla Melissa, to są te słynne Lady Dragony, czyli te szpilki z sercem z przodu. Myślę, że każdy z nas, każda z nas Lady Dragony kojarzy. W ubiegłym roku również Melissa rozpoczęła współpracę z Karlem Lagerfeldem, także jest również Karl Lagerfeld dla Melissy. Też była taka kolekcja Jean-Paul Gaultier dla Melissy. Także tutaj rokrocznie mamy bardzo fajne współpracę. A już ostatni fakt jest taki, że Melissa promuje swoje buty w dosyć nietypowy sposób, bo co pół roku wypuszcza, nagrywa tak zwane footbooki, które możemy obejrzeć na YouTubie. To są 20-30 minutowe filmy, gdzie po prostu wchodzą same stópki i możemy zobaczyć wszystkie modele, które będziemy mogli kupić na kolejny sezon, czyli na sezon na przykład jesień-zima 2014-15. Tu Wam na dole taki footbook, ten najnowszy właśnie na jesień-zimę zostawię, albo na kolejne sezony, albo również możemy obejrzeć footbooki sezonów minionych. Także to jest takie dosyć ciekawe, bo nie jest to forma katalogowa, tylko właśnie poza formą katalogową, którą mają normalnie, robią footbook, czyli możemy zobaczyć, jak te buty prezentują się na stopie. Także to było 9 faktów melisowych, a ja dzisiaj do moich Melis, Mel by Melissa z sercami dobrałam sukienkę Kasia Miciak Design. To jest szara sukienka, Melisy są szare, także w sumie strój jest taki wiosenno-szarawy. Natomiast ta sukienka ma bardzo fajną, rozkloszowaną formę, tak jak lubię. Ma również na dole taki paseczek z kwiatkami, także ona jest taka trochę w folkowym klimacie, także sukienka Kasia Miciak Design, buty Mel by Melissa, a do tego jeszcze okulary brylowe i plastikowa mała torebka z Parfois. Tutaj ten plastik mi się idealnie z Melisami i z tą sukienką komponuje, także zestaw jest świeży, wiosenny, ale nie nudny. Także mam nadzieję, że dzisiejsze ikony melisowe Wam się podobały. Mam nadzieję również, że mój strój dnia melisowy Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło, a następny odcinek z serii Ikony ukaże się za miesiąc, czyli w maju. Pa, pa!